Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Berkano. Moi drodzy, chciałbym wam wszystkim powiedzieć, że kocham polityczną lewicę. Ja ich po prostu, kurwa, uwielbiam. Kiedy Lotek, Szulunia i Nonówka nie pokazują nic nowego, wystarczy, że włączysz wypowiedzi lewaków i jest, kurwa, śmiechu co niemiara. Ja tak się zastanawiam, skąd ci ludzie w ogóle się biorą? Czy oni się wykluwają z jajek, kurwa? Czy może ktoś ich nosi torbie jak kangury? Być może przybyli z Nibylandii z Piotrusiem Panem. Albo kapitan Kirk ich przywiózł Star Trekiem z innej planety na naszą Ziemię. Uważam również, że ci ludzie mają tak wysoki iloraz inteligencji, mają tak wysokie IQ, że oni sami siebie nie rozumieją. Jeżeli oni sami siebie nie rozumieją, to jakim cudem my mamy ich ogarnąć? Nie wiem, czy słyszeliście ostatnią wypowiedź pani Żukowskiej, która chce zmieniać prawo karne i karać wszystkich ludzi za mowę nienawiści. Wystarczy, że się nie zgodzisz z tym, że LGBT to ludzie, tylko ideologia i idziesz już siedzieć. To ja tak się zastanawiam teraz, gdzie zaczyna się ta mowa nienawiści, a gdzie się ona kończy. Skoro nie masz prawa mieć własnego zdania, nie masz prawa krytykować, nie masz prawa się z kimś nie zgadzać, bo od razu będziesz posądzony o mowę nienawiści. Ja chciałem tylko pani Żukowskiej powiedzieć, że zawsze kij ma dwa końce. Gdzie byliście wtedy, kiedy wasi koledzy nazywali dzieci, kobiety i rodziny faszystami, nazistami tylko dlatego, że manifestowali podczas dnia 11 listopada? Gdzie byliście, kiedy Tusk zamykał niewinnych kibiców tylko dlatego, że policjanci składali fałszywe zeznania? Gdzie wtedy, kurwa, wszyscy byliście? I wy śmiecie mówić o mowie nienawiści? Wy chcecie nas pouczyć praworządności? Moi drodzy, wszyscy ci, którzy ich wybrali i się teraz cieszą, to niedługo zaczną płakać. Właśnie kończy się na naszych oczach resztka demokracji, resztka praworządności, resztka wolności słowa i wypowiedzi. Koniec szerzenia własnych ideologii bez ingerencji władzy. To się właśnie w tym momencie kończy. Dlatego ja, Berkano, chciałbym jeszcze ten moment wykorzystać, kiedy nas nie ścigają za mowę nienawiści i powiedzieć pani Żukowskiej, pani Lubnauer i pani Wielgus, że się kurwa jego mać w dupę jebana z nimi nie zgadzam. Nie zgadzam się z ideologią gender, nie zgadzam się z ideologią LGBT, ale to nie znaczy, że ja tych ludzi nienawidzę. Ja uważam, że każdy ma prawo do życia i do szczęścia. Każdy ma prawo w swoim domu robić, na co ma ochotę. Każdy ma prawo w swoim domu spotykać się z kim chce, kochać kogo chce. Ale niech nie włażą z tym do szkół, do przedszkoli. Niech wypierdalają od naszych dzieci. Dzieci dopiero jak dorosną, staną się naprawdę dorosłymi ludźmi, będą świadomi swojej orientacji, będą świadomi, że coś nie tak się z nimi dzieje, to wtedy będą miały prawo podejmować decyzje. A nie, że wy, kurwa, będziecie małym dzieciom wmawiać, że są chłopcami, dziewczynkami, nie wiem, że są gejami, lesbijkami. Niech sami do tego dojdą. Niech sami do tego dojrzeją. Mało tego, moi drodzy lewacy, żeby was jeszcze bardziej wkurwić. Uważam, że są tylko dwie płcie. Jest mama i tata. I nie ma, kurwa, nic pomiędzy. To dlatego przedłużamy ciągłość gatunku ludzkiego, bo łączymy się ze swoimi przeciwieństwami, a nie dlatego, że Wojtuś z Maciusiem sobie wsadzili w dupę penis, bo nic z tego nie będzie. Jedyne, co może być, to rozwolnienie. Pozdrawiam i życzę wszystkim miłego dnia.